Temat trzeci to oczywiście również jakby możliwość ogłoszenia pełnego sukcesu, bo będziemy mieli w tym momencie sytuację, w której okaże się, że jego operacja specjalna, czyli jego operacja specjalna związana z wysłaniem najpierw w roku dwa tysiące czternastym tak zwanych zielonych ludzików na Ukrainę, a później w lutym roku dwudziestego drugiego atak pełnoskalowy na teren Ukrainy, ta operacja specjalna, która nie nazywa się przecież wojną, bo nie ma wojen od czasu, kiedy O N Z nami rządzi. Ta operacja specjalna zamknie-, zakończona traktatem pokojowym pozwoli mu odtrąbić pełnoskalowy sukces. Putin jest człowiekiem funkcjonującym w tym najbardziej brutalnym chyba na świecie systemie zarządzania krajem, zarządzania masami, w systemie radzieckim, bo nie czarujmy się, rosyjski to nie jest tylko z nazwy. Natomiast mamy do czynienia z sytuacją, że ten system wymaga domykania pewnych drzwi, bo jeżeli Putin zostawiłby za sobą jakąś słabość, jakiś właśnie niedomknięty fragment konfliktu, który można by wyciągnąć przeciwko niemu, jeżeli tylko wydarzy się coś złego na terenie kraju, to w tym momencie jego przeciwnicy wewnętrzni rzucą mu się natychmiast do gardła, będą starali się go w tym momencie w absolutnie tym problemem, tym niedokończonym tematem szachować, zbijać go z pantałyku, blokować jego możliwość dalszego rządzenia krajem. To rozwiązanie ma jedną podstawową wadę. Tą podstawową wadą jest to, że ono kompletnie nie pasuje stronie przeciwnej. Podpisanie traktatu pokojowego bowiem oznacza, że dla Zełeńskiego i jego ekipy to jest absolutny koniec jakiejkolwiek możliwości budowania choćby komunikatu, budowania narracji o tym, że Ukraina tę wojnę wygrała. Dopóki mielibyśmy zawieszenie broni, dopóki mielibyśmy jakiś rozejm, jakieś siły rozjemcze stojące gdzieś tam na linii frontu, gdzieś tam na linii zatrzymania walk na terenie wschodniej Ukrainy, można byłoby robić różnego rodzaju propagandowe, różnego rodzaju manipulacyjne komunikaty, manipulacyjny przekaz dla ludzi na Ukrainie mieszkających, dla ludzi, którzy są potwornie tą wojną zmęczeni, którzy stracili ojców, synów, braci, facetów swoich i tak dalej, którzy od wielu lat już żyją w kraju, który kompletnie przestał działać, jest utrzymywany przez polskie pieniądze, przez pieniądze przesyłane przez Amerykanów, przez Europę i tak dalej, ale jest krajem, który nie funkcjonuje, krajem, w którym nic nie działa normalnie, krajem, w którym korupcja jest tak wielka, że sam zespół ludzi pracujących z Zełenskim, jego najbliższa ekipa, ten jego osobisty gang polityczny nawet doprowadził do tego, że służbom, które mają nadzorować kwestie korupcyjne, które mają pilnować, aby korupcja się nie rozszerzała, wybito zęby ustawami zatwierdzonymi nie tak dawno przecież, bo jeszcze w lipcu przez ukraiński parlament. Zełenski doskonale wie, że jeżeli dopuści do sytuacji, w której będzie musiał podpisać się pod traktatem pokojowym, którym przekazuje oficjalnie w imieniu narodu ukraińskiego, w imieniu Ukrainy jako kraju pewne ziemie w ręce Rosjan i ogromną część ludzi, którzy na tych ziemiach mieszkają, w ręce Rosjan, to oznacza dla niego nie tylko koniec kariery politycznej, ale też ogromne zagrożenie dla życia jego własnego i życia ludzi, z którymi on pracuje.